Rajdy, na które starostwo i rowerzyści ze Zgrzytu zapraszają wszystkich mieszkańców, będą się odbywać raz w miesiącu od maja do września. Cykl zakończy Rajd Niepodległości 11 listopada.
Już mamy za sobą off-road, mamy za sobą tuning, teraz czas na rowery. Wpadliśmy na taką tutaj wspólnie ideę razem z Zgrzytem Bełchatowskim, żebyśmy w jakiś sposób zaczęli, oczywiście propagowane jest to w naszym powiecie, ale żebyśmy troszkę to jeszcze bardziej podkreślili. Będą to rajdy rowerowe po szlakach rowerowych w powiecie bełchatowskim. Rajdów będzie 6. Wspólnie z Zgrzytem będziemy to organizowali, z panem Maćkiem Kusznerukiem, który reprezentuje Zgrzyt Bełchatów. Mamy nadzieję, że mieszkańcy wezmą w tym udział, że zachęcimy ich poprzez takie działanie do tego aktywnego spędzania czasu, ale jednocześnie chcemy też zaakcentować to, że w powiecie bełchatowskim można na rowerach jeździć. Jest ta infrastruktura, która może być do tego wykorzystywana.
Rowerzyści odwiedzą najciekawsze okolice regionu, otrzymają pamiątkowe plakietki i odblaskowe gadżety.
Chciałem wszystkich mieszkańców Bełchatowa i powiatu bełchatowskiego zaprosić na serię 6 rajdów rowerowych, które odbędą się raz w miesiącu przez 5 kolejnych miesięcy i szósty rajd rowerowy będzie to rajd na Święto Niepodległości. Przygotowaliśmy 5 naprawdę uroczych i czarownych tras rowerowych.
Trasa pierwszego rajdu liczyć będzie 35 km i poprowadzi przez Bełchatów, Dobiecin i Postękalice w kierunku Borowej, a następnie przez Bukową, Bugaj i Grocholice rowerzyści powrócą do miasta.
Pierwszy rajd odbędzie się 23 maja i będzie to rajd pod hasłem Lasami powiatu bełchatowskiego. Będzie to trasa terenowo-szosowa, niezbyt długa, będzie miała 40 km. Drugim rajdem, na który zapraszamy, jest rajd, który odbędzie się 13 czerwca. I będzie to rajd, który nazwaliśmy industrialny. Będzie to rajd po terenach przemysłowych kopalni i elektrowni Bełchatów. Następnie 18 lipca czeka nas rajd ekologiczny. Chcemy zabrać mieszkańców powiatu i pokazać im leśne jeziorka, które są na terenie powiatu. Odwiedzimy dwa z nich. Jedno jeziorko w okolicach miejscowości Bukowa, drugie jeziorko w okolicach miejscowości Zawadów. Następnie 8 sierpnia pojedziemy na Święte Ługi, obszar ekologicznie chroniony. Będzie to też trasa częściowo przebiegająca po lasach w okolicach Bełchatowa. I 5 września chcemy odwiedzić linię umocnień, którą zbudowali żołnierze Wojska Polskiego w 1939 roku. Odwiedzimy 6 schronów bojowych, które leżą w okolicach Szczercowa, w okolicach miejscowości Sadulaki. Będzie to trasa najcięższa z tych wszystkich tras, będzie miała około 60 km i będzie w większości przebiegała terenami leśnymi. Podsumowaniem wszystkich rajdów będzie rajd, który organizujemy 11 listopada w Dniu Narodowego Święta Niepodległości.
Będzie to rajd, którego trasa będzie liczyła 40 km i pojedziemy do miejscowości Patok koło Drużbic, w miejsce, gdzie w 1939 roku został strącony polski samolot Łoś i w którym miejscu to teraz jest pamiątkowy obelisk. Odwiedzimy też groby lotników polskich, które są na cmentarzu w Drużbicach. Tak jak powiedziałem na początku, wszystkie te trasy, które opracowaliśmy jako załoga rowerowa Zgrzyt, są to trasy dosyć mocno nietypowe. Nie są one oklepane. Myślę, że wielu rowerzystów zachwycą, ale też przy okazji pokażą, że nie tylko Góra Kamieńsk, nie tylko Słok, ale też inne urocze miejsca w okolicach Bełchatowa warto zobaczyć.
Wszystkie rajdy rozpoczynać się będą o godzinie 14 pod starostwem przy ulicy Pabianickiej.